Po pierwsze, jak powiedziałem, możliwe, że te istoty, te podmioty są tutaj od zawsze. I to, co ludzie opisują jako anioły, demony, duchy, złe, dobre i tak dalej, to właśnie mogą być kosmici. To są właśnie te różne typy rasy kosmitów, którzy wykorzystują też ludzi, trochę jak my wykorzystujemy inne zwierzęta. I są takie, które chcą nam pomóc i wznieść nas na wyższy poziom życia. I są takie, które po prostu chcą nas wykorzystać do swoich niecnych celów, czy nawet do nie niecnych celów, ale po prostu jakichkolwiek swoich celów. Tak jak my wykorzystujemy krowy do jedzenia, tak? Hodujemy je i sobie tam z nimi robimy, żeby później zrobić z nich skórę i klej i mięso i różne super fajne rzeczy. Czy etyczne, czy nieetyczne, to jest pewnie na inną rozmowę. Robimy to, więc pomysł tego, że jakaś forma życia robi to z nami, nie jest dla mnie aż tak dziwny, kosmiczny i daleki. Więc co to by oznaczało? To by oznaczało, że anioły i demony istnieją. To oznacza, że warto się modlić. <laughs> Ponieważ może jakiś anioł stróż rzeczywiście nad tobą czuwa. A jeżeli anioł stróż nad tobą nie czuwa, to na pewno demony się tobą interesują. I Mike Tyson powiedział, że te sukcesy, te zwycięstwa, które ty masz, one oznaczają, że jesteś faworytem Bożym. Tylko musisz uważać, bo kiedy stajesz się faworytem Boga, to zaczyna się tobą też interesować diabeł. I musisz pamiętać, żeby wyjść z imprezy, wyjść ze studniówki z tym, z kim przyszedłeś.